Ludzie lubią niszczyć swoją atrakcyjność wyglądem. Jeżeli kiedyś zastanawialiście się dlaczego, wyjaśnię wam to dzisiaj. Ja. Vloganie to takie danie. Wyjaśnię na swoim przykładzie, dlaczego robią tak chłopcy, bo ja jestem chłopcem. A jeżeli interesuje was, dlaczego dziewczyny tak robią, no to odpowiedź w skrócie jest bardzo prosta. Dziewczyny lubią wyglądać codziennie inaczej, żeby się nie nudzić po prostu samej sobie. Łatwiej sobie znaleźć randkę, jednak będąc atrakcyjnym. Dlatego osoby atrakcyjne mają łatwiej, a nieatrakcyjne mają trudniej. Ja również jestem osobą, która się zbrzydza, która po prostu daje sobie takie wyzwanie i próbuje kogoś wyrwać na poziomie po prostu hard. O motywach tego zaraz, ale najpierw omówmy, jak wygląda osoba, której podryw przychodzi łatwo. BAM! Zaczynając od góry, włosy krótkie, nie łyso, ale również niedługie i ewidentnie musi być widać, że osoba często chodzi do fryzjera. Zjeżdżając niżej, zarost brak. Następnie ubranie. Ciemne, czarne, koszula, t-shirt, jeansy, buty najlepiej półbuty, bardzo nowe, czyste, zadbane, wyglądające na takie, które nie były nigdy używane. A już zupełnie łatwo jest, jeżeli ubierzecie się po prostu w garnitur cały. Marynarka, spodnie, buty. Okej, spojrzyjmy na mnie. Krótkie włosy? Nie. Noszę długie, dlatego że ja uważam, że lepiej się komponują z moim kształtem twarzy. A poza tym lubię nimi machać i głupio się czuję, gdy ich nie mam. Ubranie. Staram się nie zakładać czarnego nigdy, ponieważ się czuję w tym bardzo źle. Uważam, że jest to strasznie smutne ubranie, a ja nie chcę wyglądać smutno i zresztą jak założę czarny, to szczerze czuję się źle, no tak jak wcześniej już powiedziałem. Koszuli również nie noszę, noszę bluzy, no bo co, koszule, co ja, pedał? Oprócz tego, że koszule są dla mnie niewygodne, bo nie dają ciepła, to jeszcze nie podoba mi się moje skojarzenie z koszulami. A jeszcze pominąłem jeden element przecież. Zarost. Golę się zdecydowanie za rzadko i to tylko z jednego, jednego powodu. Nie chce mi się. Wiem, że wyglądam źle z brodą czy z wąsem, ale co? No nie chce mi się, no zwyczajnie. Szkoła co? W szkole jest 1000 ludzi, nikt na mnie i tak nie zwraca uwagi. Jak gdzieś idę jakąś grupą albo z jakąś osobą specyficzną, to się golę, oczywiście, że tak. Tak samo do vlogów mam takie ułatwienie względem innych, że moja kamera rejestruje o bardzo niskiej rozdzielczości i zwyczajnie nie widzicie, w ogóle nie widzicie mojego zarostu. Podczas gdy u innych vlogerów widać to bardzo mocno i aż mnie to obrzydza czasem. Spodnie, co dalej? Spodnie. Noszę dżinsy niebieskie, bo czarny to już mówiłem. Co mam do czarnego? Po prostu nie lubię czarnych.
ciuchów. I na sam koniec buty. Buty bardzo się szybko niszczą według mnie. Ja chodzę na zmianę aż w 3 parach. To jest dużo jak na chłopaka, tak mi się wydaje. Ale i tak mam je poniszczone. Ja noszę oczywiście jasne obuwie, więc mam dodatkowo utrudnioną robotę, bo muszę je częściej myć. Przez co też bardziej się niszczą. A jak ktoś nosi ciemne, to tak nie widać plam i w ogóle ma lepiej, nie? I to tyle na dziś. Na koniec wielka promocja setnego vloga, który już nadchodzi. Już niebawem. To jest chyba vlog numer 97, czyli jeszcze aż 3. No, to naprawdę niedużo, więc zasubskrybujcie, żeby być na bieżąco ze mną i to tyle na razie. Cześć, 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 cześć. Mówił dla was vloganie to takie danie. Pa!